Cześć! Mam na imię Przygoda. Narodziłam się w XVIII wieku, a w moim powstaniu znaczącą rolę odgrywały pamiętniki, dzienniki, opisy i różnego rodzaju relacje przedstawiające wydarzenia, których uczestnikami byli ich autorzy. Jako powieść przygodowa należy do rodzaju epickiego, a moim założeniem jest toczyć się w bardzo szybki sposób i obfitować w liczne zwroty akcji. Staram się również oprócz dostarczania rozrywki czytelnikowi przekazywać nauki moralne, edukacyjne i dydaktyczne, prezentując szlachetne postawy i odważne czyny. Świat w powieściach przygodowych przedstawiony jest w sposób realistyczny, ale często pojawiają się w nim elementy quasi-fantastyczne, by zbudować napięcie i grozę. Jednymi z najważniejszych dzieł mojego gatunku i ich twórcami są J.F. Cooper, Ostatni Mohikanin, Karol May, Winnetou, powieści Juliusza Verne i Alfreda Hitchcocka, Henryk Sienkiewicz, W pustyni i w puszczy, ale również takie powieści jak Daniel Defoe, Robinson Crusoe i Alfred Szklarski, Domek w krainie kangurów. Uważam, że warto czytać powieści przygodowe, ponieważ pobudzają umysł i rozwijają wyobraźnię, czego nie zapewniają nam filmy. Bardzo zachęcające do czytania powieści przygodowych jest również to, że są to książki optymistyczne, gdyż często mają szczęśliwe zakończenie, a ich bohaterowie wychodzą cało ze wszystkich opresji. Na koniec jako ciekawostkę dodam, że w ubiegłym stuleciu powstało mnóstwo powieści przygodowych, zwłaszcza dla młodzieży, a najpopularniejszymi pisarzami tej fali są Alfred Szklarski i Zbigniew Nienacki.